Dlaczego warto stosować olejek konopny z CBD? I właśnie dzisiaj w takim temacie spotykamy się z moim gościem. Mój gość tu już jest, uśmiecha się do Was. Kochani, udostępniajcie, bo dzisiaj ogrom wiedzy praktycznej i takie podzielenie się własnym doświadczeniem. Słuchajcie, ze mną jest Anna Górnik, mistrz naturopatii, terapeuta, diagnosta. Ja czytam z kartki, żeby sobie o niczym nie zapomnieć i niczego nie pominąć. Praktyk z 15-letnim doświadczeniem. Uczennica doktora Józefa Jonasza i programu terapii kierowanej i kontrolowanej detoksykacji. Prywatnie mama trójki dzieci, pasjonatka zdrowego stylu życia. Widzę, że się zbieracie. Kochani, po pierwsze, witam Was serdecznie z tej strony Beata Nowotnik. Ja zainicjowałam takie konopne rozmowy Beaty, widząc, że potrzeba takich informacji rzetelnych na rynku i dlatego co tydzień będę zapraszała gościa, żebyśmy mogli właśnie porozmawiać o tej cudownej roślinie, jaką są konopie. Aniu, ja bardzo się cieszę, że przyjęłaś moje zaproszenie, że jesteś tutaj z nami. W związku z tym przejdźmy w ogóle do konkretu. Tu wita się z nami Danusia. Dlaczego warto stosować olejek konopny z CBD?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję Ci, Beata, za zaproszenie. Z chęcią podzielę się tą bardzo ciekawą wiedzą, ze względu na to, że olej konopny to jest złoto w małej buteleczce, można powiedzieć. To jest to, co otrzymaliśmy od natury i z tego na pewno trzeba w pełni korzystać. Dlaczego stosowanie oleju konopnego jest tak dobre, tak pożyteczne? Na pewno nie jest to moda, na pewno wartości te trzeba docenić. Dlaczego jest taki cudowny? Dlatego, że ma ogrom działania. Działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe, działanie, które jest przeciwskurczowe, przeciwwymiotne, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwlękowe, przeciwdepresyjne. I można by było tutaj naprawdę wymieniać jeszcze dużo, dużo, dużo wartości, ale przede wszystkim w tej małej buteleczce, w jednej buteleczce i w kilku kropelkach możemy zastosować to, co zajęłoby nam ogrom suplementów, które trzeba by było w tym samym czasie przyjąć. Na przykład to są pierwiastki śladowe, 4 zasadowe pierwiastki śladowe, które nam są na co dzień bardzo potrzebne, czyli wapń, magnez, sód i potas. Są tam zawarte mangan, Fosfor, żelazo, aminokwasy, kwasy omega-3, 6 i 9, których nie może zabraknąć w codziennej diecie. Przede wszystkim terpeny, flawonoidy, chlorofil. No w tej małej buteleczce są wszystkie wartości odżywcze, które my na co dzień powinniśmy stosować, a z reguły brakuje ich w naszej diecie, w naszym codziennym żywieniu. Wartości żywienia są w tej chwili tak ubogie, że już w 90 roku profesor Ożarowski uświadamiał o tym, świętej pamięci już profesor, że my będziemy skazani na suplementację, ale dobrymi składnikami naturalnymi, dobrymi suplementami, które zawierają ten cały pakiet wartości aminokwasów, pierwiastków, witamin, które na co dzień są podstawą żywienia każdego człowieka, ale nie człowieka jako całości, tylko jego najdrobniejszej komórki. Czyli my musimy skierować się w kierunku żywienia komórkowego, czyli na poziomie podstawowej komórki organizmu. I dlatego olej konopny jest taki wyjątkowy, ponieważ on większość tych składników zawiera, ale olej musi być dobrej jakości.
Dokładnie, dziękuję Ci, Aniu, za to, co powiedziałaś, że olej musi być dobrej jakości i też musi być pokarmem dla człowieka. Kochani, dołączacie, witajcie, witaj Izabelko, bardzo się cieszę, że jesteś z nami, witaj Marcin. Ja mam do Was taką prośbę, ponieważ naprawdę Ania jest niezwykłym ekspertem. Udostępniajcie, dajcie kciuki w górę, komentujcie, żeby po prostu do jak największej ilości osób to dzisiejsze spotkanie dotarło. Aniu, ale wiesz co? Ja Ci coś powiem, ale czy ja, bo ja konopie, czy ja się od tego nie uzależnię? Czy to jest dla mnie bezpieczne?
Beatko, oczywiście to są pierwsze pytania, które dostajemy, tak? Czyli czy się nie uzależnimy, czy konopie są bezpieczne, czy z pewnością możemy długo przyjmować, tak? Czy są jako doping uznawane. Jakiś czas temu, bo już 1 stycznia 2018 roku została wydana decyzja WADA na temat CBD, Światowej Organizacji Antydopingowej, która uznała, że CBD nie jest przede wszystkim dopingiem. Nie możemy się uzależnić i też została wydana w Światowej Organizacji Zdrowia, został wydany raport z przeglądu wstępnego, który uznał, że <clears throat> CBD jest całkowicie bezpieczny dla zdrowia. 27 listopada 2017 roku wyszedł raport WHO na temat CBD i w takim raporcie czytamy, że CBD ma działanie przeciwlękowe, przeciwpsychotyczne, przeciwzapalne i przeciwbólowe. CBD jest neuroprotekcyjne, więc potrafi chronić nerwy i CBD nie powoduje skutków ubocznych, jest całkowicie bezpieczny dla organizmu człowieka. To są raporty, które zostały wydane przez światowe organizacje, które zarządzają zdrowiem na całym świecie.
Aniu, rozumiem, że w takim razie, jeżeli pójdę sobie na przykład na stację benzynową, tam widziałam CBD nawet chyba za 20 zł, pójdę sobie do sklepu zielarskiego, ale tam już kosztuje 150 zł, ale nawet spotkałam się z ceną, ceny są bardzo różne. Ja to chciałam, powiedz mi, czym ja się mam kierować przy wyborze olejku konopnego, który będzie dla nas bezpieczny, bo ja, uważaj, ja nie chcę sobie zaszkodzić.
Bardzo Ci dziękuję, Beatko, za to pytanie. Czym się powinniśmy kierować? Przede wszystkim zdrowym rozsądkiem. To tak jakbyśmy kupowali części zamienne, tańszej jakości. Tak samo możemy porównać olej CBD. Chciałabym tutaj zwrócić na jedną rzecz bardzo, bardzo ważną. Zarówno w konopiach, jak i w innej suplementacji, czy nawet w leczeniu, możemy zastosować środki naturalne i syntetyczne. Tak samo jest w konopiach. Jeśli zastosujemy konopie, może nie same konopie, ale olej CBD i kanabinoidy, bo w całej tej konopi, rodzinnej konopi chodzi o to, żeby wydobyć jak najwięcej kanabinoidów znajdujących się w konopiach siewnych, od razu powiem, konopi siewnej, tak? Konopiach siewnych. I dlatego powstaje cudowny olej CBD. Ale teraz uwaga, takie kanabinoidy również możemy zrobić w sposób syntetyczny w laboratorium. Pytanie, jak działa układ endokannabinoidowy w naszym organizmie? Czy on jest syntetyczny? Nie, jesteśmy naturalni, czyli składniki naturalne będą współgrały z naszym naturalnym środowiskiem, czyli z naszym układem endokannabinoidowym i tylko naturalne. Jeśli zastosujemy kanabinoidy wytworzone w sposób syntetyczny, czyli ich kopię, ona będzie już też wchłaniała się w inną stronę, to taka kopia, czyli kanabinoidy syntetyczne, mogą zaszkodzić w naszym organizmie. Bardzo, bardzo łatwo możemy to podsumować. Czy wytworzenie syntetycznych kanabinoidów będzie kosztowało 10 czy 15 zł? O tym może nam powiedzieć cena olejku, który kosztuje 20 zł. Natomiast wytworzenie naturalnych, wyciągnięcie, wyselekcjonowanie naturalnych kanabinoidów, wszystko to, co, żeby zachować wszystkie składniki naturalne, które mamy w konopi, zrobić to w sposób odpowiedni, do tego jest nam potrzebna wiedza, odpowiedni ekstraktor, który jest bardzo drogi, w związku z tym po prostu nie wszystkie firmy mają, posiadają. Taki ekstraktor powoduje, że możemy wyselekcjonować dwie rzeczy. Usunąć metale ciężkie, a wydobyć z rośliny tylko te naturalne składniki, które dla nas są ważne dla naturalnego układu endokannabinoidowego. Co jest jeszcze ważne? Temperatura. Temperatura nie może przekroczyć 40 stopni, czyli roślina w sposób naturalny nie może zostać podgrzana w żaden sposób.
Dlaczego? Dlatego, że jeśli podniesiemy temperaturę powyżej 40 stopni, to tak jakbyśmy wywołali gorączkę w organizmie. Co się dzieje z naszym organizmem, jeśli mamy wysoką gorączkę powyżej 40 stopni? Jest obrona. Tak samo dzieje się z roślinami. Nie możemy doprowadzić do temperatury wyższej niż 40 stopni, to już jest wysoka granica, dlatego żeby wszystkie składowe naturalne, zaznaczam, naturalne, znajdujące się w roślinie, można było wykorzystać do wytworzenia i zastosowania w oleju dobrej jakości konopni, czyli w oleju CBD. Czyli chodzi o to, że naturalnie wytworzone składniki będą współgrały, będą synergistycznie działały i nasz organizm pobierze sobie tylko to, co dla niego jest korzystne. Jeśli będziemy mieli syntetyczne, możemy sobie zaszkodzić.
Aniu, a ja mam jeszcze do Ciebie takie zapytanie i też chciałabym, żebyśmy o tym porozmawiały, no bo generalnie jak słyszymy konopie, to wszyscy na początku mówimy stop, no bo my tych konopi się boimy. Boimy się, bo wiemy, że konopie kojarzą nam się z jednym, że tak powiem, z jednym uzależnieniem, z narkotykiem, z degradacją organizmu. Jak to jest tutaj? Ty wspomniałaś o tych konopiach, ale jakbyśmy jeszcze o to przegadały, jeszcze żeby to wybrzmiało.
Tak, wszyscy boją się THC. Nie ma czego się bać. THC jest zatwierdzone, że możemy użyć w naszych olejach CBD stosowanych w naszym kraju do 0,2%. To jest bardzo, bardzo mało. W niektórych olejkach nawet nie znajduje się 0,2, tylko 0,15, 0,1. To jest bardzo mała dawka. THC jest również kanabinoidem, który jest korzystny dla naszego organizmu w malutkiej dawce. Oczywiście w konopiach indyjskich jest zawartość THC bardzo duża i one działają, nie mają psychoaktywne, natomiast w konopiach indyjskich jest bardzo mała zawartość THC i po to są odpowiedniej jakości ekstraktory, żeby też pilnować zawartości THC w dobrej jakości oleju konopnym. Natomiast nasz organizm jest cudowny, bo on czuwa nad wszystkim, co się dzieje w naszym organizmie. Powiedziałam wcześniej, że mamy układ endokannabinoidowy, ale razem z tym układem mamy receptory kanabinoidowe i enzymy kanabinoidowe. Te enzymy stoją na straży, żebyśmy nie przesadzali z olejem konopnym. O co tutaj w tym chodzi? Chodzi o to, że organizm korzysta z kanabinoidów tylko wtedy, kiedy są mu potrzebne i ani jednej sekundy dłużej.
Wówczas enzymy kanabinoidowe, w momencie kiedy organizm już nie korzysta z kanabinoidów, całkowicie niszczy całą resztę, która nie została wykorzystana przez organizm. I nie ma, kanabinoidy się nie odkładają w organizmie, tego się nie musimy bać. Po to są enzymy, żeby rozłożyć i zupełnie zniszczyć resztę kanabinoidową, która nie jest wykorzystywana do układu endokannabinoidowego. Także tutaj jest produkt zupełnie bezpieczny.
Czyli podsumowując, my mówimy o konopiach, ale mówimy w tym aspekcie konopi siewnych, czyli konopi, które mają bardzo niski poziom THC. I konopie indyjskie z tym wysokim THC odkładamy na bok i one nas nie interesują.
Dokładnie tak. Zajmujemy się tylko konopią siewną. Zresztą nie wiem, czy Beatko wiesz, ale to Polska była głównym producentem konopi siewnej przed wojną. Konopia była stosowana do użyznań jako roślina lecznicza dla naszej gleby, dlatego Polska tak długo miała dobre, żyzne gleby właśnie przez to, że dożywialiśmy ziemię konopiami.
Aniu, ja Tobie bardzo dziękuję za tą rozmowę. Powiedziałaś wszystko absolutnie w pigułce. Kochani, ja Wam dziękuję za to, że byliście z nami. Dziękuję Ci za to spotkanie. Myślę, że to nie jest jedyne nasze spotkanie. Gdzieś powtórzymy nasze spotkanie, ale już bardziej może w jakimś konkretnym temacie. Ja muszę tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi tak w moim życiu to konopie, olejek konopny z CBD bardzo pomógł mojemu mężowi po przechorowaniu COVID-19. On po prostu bardzo szybko później doszedł do siebie, a bardzo źle się czuł. Tutaj Klaudia nas żegna i mówi, że serdecznie pozdrawiam obie panie. Witaj Klaudia i dziękuję, że byłaś z nami na spotkaniu. Aniu, w takim razie bardzo, bardzo dziękuję za spotkanie. Dziękuję, że byliście z nami. Znajdziecie ten filmik na YouTubie, także i na profilu oczywiście u Ani, u mnie. Korzystajcie z tego materiału i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia.